Uj, siedzi. O, ładna sztuka. Trochę hamulec miałem za mocno skręcony, ale mamy piękną sztukę. Zobaczcie, co tam robi. No spokojnie, już się uspokój. Strasznie daleko. Ale branie mocne. Teraz go szybko zwinę, żeby ten po krzakach nie poszedł. Ale jest ładna ryba, mówię wam, że jest ładna. To piękna. O, jest, jest. To może być 50. No, może być. Zobaczcie, jaka torpeda. I do wora. Wyskakał się na początku, a później już powolutku. Ale mówię wam, że jest torpeda. Zobaczcie. Klamot. Zobaczcie. Równiusiutkie 50. Piękne. No zobaczcie, jaka piękność. Równiutkie 50. Z początku skakał jak szalony, a później na spokojnie. Także no zobaczcie, no jest potęga. Strzał piękny, no hamulec miałem lekko odkręcony. No ale udało się. Także nic, puszczamy go. No wracaj do siebie, zobaczcie, jaka piękność. I poszli. Tu macie wobka, na którego machnął wobek z AliExpress. Także no powiem wam, że branie sztos, naprawdę. I pierwsze wyskoki, daleki rzut. No i proszę. A to jak się nie mylę, to jest podróba Rapali. Pisze Minnow Bait. Także jakby ktoś by był zainteresowany, mogę wam podesłać linka.